Rodzin i osób, którymi zajmują się pracownicy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, jest coraz więcej. Wynika ze sprawozdania, które na ostatniej sesji Rady Powiatu przedstawiła dyrektor PCPR-u Justyna Ziółkowska. Coraz więcej jest także zadań, którymi zajmuje się ta instytucja.
Pomoc społeczna rozrasta się. Mamy coraz więcej zadań zleconych, zadań rządowych, jak na przykład pomoc cudzoziemcom. Realizujemy zadanie z zakresu Karty Polaka. Jeśli chodzi o pieczę zastępczą, to w ubiegłym roku, w 2018, na terenie naszego powiatu przebywało 146 rodzin zastępczych. Utworzyliśmy 26 nowych rodzin zastępczych, w tym umieszczonych było 33 dzieci.
W przypadku osób niepełnosprawnych PCPR realizowało m.in. zadania z zakresu dofinansowania do turnusów rehabilitacyjnych.
Skorzystało około 200 osób. Na tą działalność, na to zadanie przeznaczyliśmy 150 tysięcy.
Poza wspieraniem osób niepełnosprawnych PCPR wspiera również rodziny zastępcze. Organizuje też warsztaty i grupy wsparcia dla osób doznających przemocy w rodzinie czy borykających się z problemami wychowawczymi. Prowadzi również przy Tysiąclecia Powiatowe Centrum Wsparcia Rodziny, gdzie działają mieszkania dla osób w sytuacji kryzysowej i dla usamodzielniającej się młodzieży z domu dziecka, gdzie funkcjonuje wypożyczalnia sprzętu rehabilitacyjnego i gdzie można uzyskać bezpłatne porady specjalistów.